Witam na moim kanale Krzysztof Mania. Dzisiaj będziemy robili znowu crash testy. I będziemy robili takie crash testy, że ustawiamy auto bokiem, tak? Bierzemy inne auto. Wziąłem Peugeota i to będzie wyglądało tak. O, nie udało się. Jeszcze raz. O tak, aż koło odpadło. No i to będzie wyglądało tak. Już pierwszy crash test mamy już zrobiony, czyli Warszawy. No i teraz weźmiemy jakieś inne auto. Teraz crash test będzie BMW, takie w cabrio. Na 3, 2, 1, start. No ładnie walnął. Peugeot. No tutaj no grubo. A koła zapomniałem usunąć, to je tam zostawimy już w rogu. Teraz BMK, teraz następny crash test znowu BMK, ale M4 Motorsport. Za chwilkę. I nasza BMK już stoi na pozycji. Teraz uderzenie nastąpi za 3, 2, 1. No ładne to było. Też znowu. No, ładnie to wyglądało. Zwykłe takie zdarzenie. Gdzieś około 50-60 na godzinę. Teraz jeszcze inne auto. Teraz crash test odbędzie Polonez Caro Plus, a uderzenie nastąpi za 3, 2, 1, start. No ładnie to wyglądało. No, wygląda no jak uderzenie po prostu. Też na skrzyżowaniu na przykład. Albo na parkingu ktoś zajeżdża nam drogę. No teraz jeszcze inne auto. Teraz crash test odbędzie Mercedes. Za 3, 2, 1, start. Wow, on się w ogóle wywrócił do góry nogami. No masakra.
No to już tutaj było grubsze uderzenie. A teraz zobaczymy jeszcze inne auto. Teraz crash test odbędzie Volvo. A uderzenie nastąpi za 3, 2, 1, start. Wow! Musimy powtórzyć z Volvo, bo no trochę dalej to Volvo damy. Dobra, Volvo jest trochę dalej. I uderzenie nastąpi za 3, 2, 1, start. No Volvo niezniszczalne. A teraz spróbujemy przy większej prędkości z Volvo, bo Volvo, no, to i nie jest źle. Niezłe jest to Volvo nasze. To przy większej prędkości spróbujemy teraz. Teraz przy większej prędkości uderzenie nastąpi za 3, 2, 1, start. No to było ciekawe bardzo uderzenie. No, ładnie uderzył. A teraz uderzy następne auto. Teraz crash test odbędzie BMW 335i za 3, 2, 1, start. No, ładnie. Też. Ładnie to było. Teraz następne auto. Teraz crash test odbędzie Warszawa w wersji policyjnej. Uderzenie nastąpi za 3, 2, 1, start. No, ładne to było w miarę. Tutaj w ogóle jakaś głowa się wturlała. Takie żółte coś, tu się wturlało takie coś dziwne. Głowa człowieka, to ją trzeba wywalić. No i teraz, no ładne to było. A teraz następne auto, crash test odbędzie. Teraz crash test odbędzie ten ładny Mercedes 220, a uderzenie nastąpi za 3, 2, 1, start. No ładne to było. Nawet. Tak w tył mu uderzył. No ale ładnie to wyglądało. Teraz crash test następny odbędzie Nysa. Nasza Nysa w wersji karetkowej odbędzie, wypadek odbędzie się za 3, 2, 1, start.
No, ładnie to wyglądało. Myślałem, że się przewróci na bok. Jak w ostatnim odcinku, pierwszym. Że ona tak się przewróci. To taki jest taki van śmieszny. Myślałem, że się przewróci, ale się nie przewróciła. No, a teraz będzie następny crash test. A ten crash test odbędzie Ford Mustang, tylko że jest jakiś nieposłuszny. No, nie stoi, to może w drugą stronę. O, a tak stoi. Dobra, to tak Mustang odbędzie swój crash test. A uderzenie nastąpi za 3, 2, 1, start! Wow, co to miało być? Tam się wywalił. Na bok się wywrócił. No, masakra. No, to było po prostu myślałem, że on będzie stabilny, ale się wywrócił. To tak Nysa powinna zareagować na uderzenie, a Mustang to chyba powinien stać. Dobrze tak. No, następny crash test, przedostatni. A przedostatni crash test odbędzie Mercedes E-klasa. Uderzenie nastąpi za 3, 2, 1, start. No, Peugeot zahaczył o ten wjazd, o ścianę. Więc jeszcze raz spróbujemy. Dobra, teraz bez Peugeota zahaczającego o ścianę. Uderzenie nastąpi za 3, 2, 1, start! No i to było już lepsze, ładniejsze. Które wyglądają, jakby zaparkowali, ktoś by wysiadał. No, ładnie to wyglądało. A teraz będzie ostatni crash test. A ostatni crash test odbędzie ten McLaren. A uderzenie nastąpi za 3, 2, 1, start. No, to było ładne. No, ładny ten wypadek był. Ten crash test. No i na tym ostatnim ładnym crash teście kończymy ten odcinek. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.